Siemano, dzisiaj nagrywamy sobie Brawl Stars i musimy, musimy wygrać każdą rundę, którą zrobimy, <laughs> którą, no wiecie, więc, którą musimy wygrać wszystkie rundy, jak nie, no to ja wiem, dostaję wodą i nie wiem, i już. Ale oczywiście wy tego nie będziecie widzieć chyba. Albo spróbuję tam z montażem coś zrobić. Gramy w duo. Musimy tam piętnaście razy wygrać, żeby dostać jakąś nową odznakę na, na swój profil Brawl Stars, więc postaramy się to zrobić. O nie, no zginęła akurat, dobra. Ale uratowaliśmy się. Yy, więc dobrze. No co się zaczepiasz mnie? Co mnie zaczepiasz? Ziomuś. Nie zaczepiaj mnie, bo mnie się nie zaczepia. Okej, bo zaraz miano. Dobra. Prawie mnie, no, dziabnął mnie. Już. Ale spokojnie. My mamy wszystko pod kontrolą. Więc dobra. Więc jest wszystko dobrze. Znaczy nie wiem, czy wszystkie piętnaście wygranych zrobimy. Ale po prostu musimy piętnaście wygranych w duo. Ale nie będziemy grać tylko w duo, tylko po prostu też będziemy grać. Mm, dobra, zginąłem, więc proszę, Belle. Nie zgin. Nie zgin. Okej? Nie zgin. Please, nie zgin. Dobra, już chyba nie zginie w dwie sekundy. I teraz co? Jest objazd z dwóch stron, idziemy. Dobra. Jest. I wygramy to, wygramy to. Weź. Belle, dawaj. Ja, Janet, ta zasr... Dobra, nie powiem tego. Ale nie lubię tej Janet. Tak powiem. Nie chcę dostać Micho. Znaczy nie Micho, nie wiem. Kubkiem. Może to nagram w następnym odcinku, jak dostaję mm, w łeb. Ja! Co to było? Proszę. Dlaczego to tak było? Ale drugie miejsce też się liczy, ok? Bo, bo to też jest wygrana. To też jest wygrana. Trzecie się nie liczy, ale drugie się liczy. Powiedziałem z dobrej tej. Więc mamy pierwszą wygraną i nie dostaję wodą. I właśnie widzicie tutaj oto Oto musimy zrobić. To oto. Więc no. Yy, nie wiem, czy brać Daryla. Dobra, wylosuję, tak naprawdę wylosuję. Yy, nie wiem. Tego albo nie wiem. Dobra, bierzemy tego. Yy, o, kruk jest. Dobra, teraz wybieram. O, dobra, nie wybieram gadżetów. <laughs> Dobra, gramy kolejną rundę. Mam nadzieję, że będzie jakiś nowy teammate. Ej, ale przecież to się zalicza. I tak, i tak, bo dostałem, że, że za drugie miejsce dostałem i tak, i tak tamten. Ten, więc to i tak się zalicza w wyzwaniu. Drugie miejsce w duo, więc jest dobrze, jest dobrze. Tym krokiem trzeba na daleko, bo to już poprzedni to nie masz ze mną szans. I teraz truła. No i to ginie. Poświęcam się. Dobra. Już wielkie starcie, co jest? Jak szybko. Jak szybko. Co się stało? Ja wolę wziąć te wszystkie kryształki. Moje moje nawet dużo. Chyba tamta chyba zginie. O nie. No nie, no nie, no co jest grany? Ginęliśmy we dwóch, ale mamy zaliczone. Yy, więc jest dobrze. I nasz cel to dwa, yy, dwadzieścia tysięcy dwieście pięćdziesiąt. Jak pamiętacie tamten filmik, jak wbijałem piętnaście tysięcy pucharków chyba. Co widzicie, ile się zmieniło w moich pucharkach? No, ponad pięć tysięcy, więc chyba pięć ponad. Tak, ponad pięć tysięcy. Bo tam jak widziałem, jak oglądałem ten film, to jak wbijałem to, zakończyłem film, było piętnaście tysięcy jeden. <laughs> Równiutko powiem. Mm, no i takie i pięć tysięcy, tysięcy pucharków jest. No chyba jestem trochę lepszy. No, na pewno. Jestem lepszy niż wtedy, kiedy... O, dobrze zrobiła ta moja teammate'a. Nie bij tej mojej. Jezus. O! Nie, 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 nie.
Dawaj, bigo, bigo. Spowolniłem go, żeby on na, on na niego się wziął. Dobra, uciekłem. Chciałem go walnąć. Ja nie widziałem go! Nie widziałem go. Czy zaliczy się? <laughs> Nie. Dobra. No w sumie tak, tak w tym naszym challenge by się to nie zaliczyło. Czyli dostaję kubkiem z wodą w no głowę. <laughs> Yy, więc tutaj poczekajcie. I możecie wbijać do klubu yy, Kaktusy Team. Tak macie do ośmiu tysięcy pucharków. Yy, są tutaj nawet członkowie aktywni. I no możecie wbijać. Tutaj jakaś róża jest nieaktywna. To trzeba ją wywalić. O, dobra, jakiś gość. Nie, dobra, nie chcę. On chyba chce ze mną. No. Jeden na jeden. A w sumie. Gram. Że jest już pełna, czyli... Dobra, nie gramy jeden na jeden z nim. Ale... Dobra. Dostaję pierwszą kubkiem z wodą. Pewnie zaraz to nagram i... Znaczy... No tak jest czternasta trzydzieści. A tak już o siedemnastej będzie film. Jak dostaję kubkiem. I zaraz będę pewnie musiał obstawać, kiedy będą filmy, bo chcę chyba zrobić daily takie. Wiem, że nie jestem sławny jeszcze, ale postaram się mieć tak codziennie, jak regularnie te filmy. I <laughs> tak w miarę normalne. Dobra, więc o, ktoś mnie y, tutaj ogląda. Ale dobra. Spoko. Tutaj widziałem jakiegoś bula. A nie, <laughs> bula, dobra, to Edgar. Y, więc kurde, kupi wir. Nie, kurde, co jest? Dobra.
Zaczynamy kolejną rundę. Yy, I tak. Dobra, więc znowu kolejny raz dostaję. No nie wiem, co się dzieje, kurde, ze mną. Zaraz trzeba się postarać. Nie, dobra, dobra, laga miałem. Dobra, bierze. Jest. Nie, nie, nie. Trzeba uciekać, trzeba uciekać. Dobra, jest, uciekliśmy od niego. Co to jest? On już ma tego nowego zadymiarza. Ten, on chyba, on rzadki jest. Więc łatwo będzie go zdobyć. Ale chyba jest dobry. Tak mi się wydaje, że on jest dobry. Skinął Frank. Co to jest? Przecież tam takie funkcje nie były, jak ja to próbowałem chyba. Ja lepiej... Jest! Odrodził się! Zginie? Tamten zginął, ten nie. Uważaj, uważaj, Frank. Dobra, jest. Let's go, let's go! Yy, więc lecimy. Tutaj się... Lecimy, postaramy się wygrać, żeby... No wiecie. Yy, no kurde, co on zrobił? Użył ulta. Ale dobra. I tak to wygramy. To jest błąd tego. Jest! Mamy to! Nie dostaję. Jezu, tak się cieszę. To jeszcze bocharki się dostaje i... Ten. Dobra, to trochę dostał tam obrażeń, ale no nie dostaniemy chociaż kubkiem ten. I może zrobimy tę misję, co? Może coś tu będziemy mieli. Jak będzie jakaś skrzyneczka. Kurde, mała. Dobra, musimy tam chyba zrobić jeszcze jakoś przeciwników tam ile? No to w jakieś cztery minuty tam się zrobi. piętnaście minut. Odcinek, nie wiem. Ale okej. Dobra, więc trzeba ich trochę załatwić. Tak Powiem. A co tam? Jeden właśnie z Brawl Starsa filmik się wybił mi. Więc ten chyba, że pokazuje, jak się vlogować na drugie konto. No coś takiego.
Yy, <clears throat> on chyba miał tam pięćset wyświetleń prawie. Chyba tam czterysta siedemdziesiąt siedem popatrzyłem na kanał i no dla mnie dla mnie się wybił. Nie wiem jak czy takich innych youtuberów, ale no ja jestem jeszcze sławny. Ja jeszcze sławny nie jestem. Mm, <clears throat> ale dla mnie to jest dużo, naprawdę, więc yy, jak chcecie, to możecie udostępniać yy, dla kolegów. Jak chyba się da? Nie wiem. <laughs> Nie wiem, czy się da, nie wiem. Ale no chyba się da. Yy. No więc jak można, no to fajnie by było, dla mnie miło. Bardzo by było. Nie, jest, go! Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Jak ja to wygram, to jestem... No nie jestem mistrzem. Nie jestem mistrzem. Ale dobra, ale nie dostaję i jeszcze mam jedną misję zrobioną. Jak zrobię teraz misję za... Za ile? Za tam dwieście pięćdziesiąt, czyli trzeba, czyli będzie dobrze i jest trzynaście. Dobra, to się wyrobimy. Znaczy ja bym mógł dwudziestominutowe, fajnie by było. Ale nie, yy, <laughs> ale nie, no, ale nie. Yy, chyba nie będzie potrzebujemy tyle czasu. Włożymy te dwie skrzyneczki, jak nam się uda. Bo ja tak naprawdę może będzie.